W poprzednim odcinku.
Witam, i poznamy.
Spójrz na to z innej strony. Pozwoliła ci zostać. To chyba dobra wiadomość.
Nie.
Tak, tak.
Nie.
A kiedy zamierzasz zdobyć
Księżniczka.
Może, tutejsze kucyki są ciekawe i ciekawe.
O, witaj. No, rzeczywiście ubaw.
W pizdu.
Formularz nadzoru nad przygotowaniami do święta. Numer 1. Przygotowanie nawet Farma Sweetie E.
Siema. Ja jestem Twilight Sparkle.
Siema, jestem EMC.
Ja jestem Twilight Sparkle. Co? Właściwie to ja...
Czym ci mogę służyć?
Zostałam wysłana, żeby nadzorować przygotowania do święta Gowna. Ty tu dbasz o jedzenie?
Wszyscy. Chciałabyś spróbować?
Nie.
Tylko nie potrwa za długo.
Pure fucking Armageddon!